Witam Was serdecznie w Nowym Świecie. I dziś startujemy od strony Zalewu Wiślanego. Czary Mary i pogłębiarka, która pracowała jeszcze do niedawna od strony morza, znajduje się na zalewie. Lecz niestety to nie działa i musiała ona przebyć długą trasę do nowego punktu docelowego. Pogłębiarka wypłynęła na Zatokę Gdańską, później wpływając do Wisły, już Wisłą śluzą Gdańska Głowa na Szkarpawę i Szkarpawą na Zalew Wiślany, dalej wykonywać swoją mozolną pracę pogłębiania toru wodnego. Jak widać, montaż i zalewanie żelbetonowych oczepów od strony Zalewu Wiślanego idzie naprawdę bardzo szybko. Mega szacunek dla pracowników. Będąc już w tym miejscu i korzystając niejako z okazji, chciałbym odpowiedzieć na jedno z pytań widzów. Co to jest oczep? Więc jest to górna belka zwieńczająca ścianę konstrukcji. W tym konkretnym wypadku wiążąca i zakotwiająca konstrukcję ścianki szczelnej, wykonanej z wbijanych larsenów i zespolonej z nią razem ścian żelbetowych. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że przy pracach nad ścianami w samej tylko śluzie wykonano kilka kilometrów spawów konstrukcyjnych. Przy wykonywaniu samego już betonowania, czy to oczepów, czy innych konstrukcji, są potrzebne przerwy, czy to robocze, czy konstrukcyjne. Nie da się po prostu wszystkiego zaraz na raz. Jednak przed każdym kolejnym betonowaniem wykonuje się czy to piaskowanie, czy groszkowanie elementów styku betonu, po to, aby się dobrze ze sobą połączyły. A gdy konstrukcje wymagają szczelności, stosuje się specjalne systemy uszczelniające na styku betonu przed przeciekami. Jak widać, infrastruktura przy samej śluzie też już jest wykonywana, czy to chodniki, czy parkingi robione są na bieżąco.
A w główce śluzy widzimy już w pełni zmontowaną stalową konstrukcję jednej z czterech bram śluzy. Jedna taka konstrukcja składa się z 6 elementów. Łączna waga jednej bramy to około 160 ton. Mogę się oczywiście trochę mylić, ale myślę, że jej wysokość wynosi w tej chwili niespełna 10 metrów. Zobaczmy dalszą część budowy. Będziemy się posuwali od strony wschodniej. Po drodze też odpowiem na drugie z pytań widza.
A pytanie dotyczyło tego oto obiektu i do czego służą cztery wystające elementy. A jest to wodna platforma robocza do wykonywania bezpiecznie prac od strony wody. A te cztery wystające w górę elementy to nic innego jak kotwienie na miejscu wykonywania robót, aby było stabilnie i bezpiecznie. A przed nami most północny, na którym zainstalowano już instalację hydrauliczną i elektryczną. Zamontowano również bariery energochłonne. Wykonano nawierzchnię na jezdni i chodnikach. Zostało też już wykonane wyważanie mostu. Dziękuję już dziś, moi drodzy, za Waszą obecność i uwagę. Zapraszam Was na moje następne i poprzednie filmy. Zachęcam też do komentowania i jeśli się spodobało,